W rzeczywistości jest niewiele realnych możliwości, aby skrócić czas budowy autostrady. To może zbudować jej albo ćwierć, albo pół, albo nazwać autostradą przejezdną. Pospekulujmy teraz, jakby mogło to wyglądać, co może mieć na myśli premier. Na długości autostrady nie da się niestety oszukać, bo musi być jej początek i koniec. Nie uda się też przesunąć na przykład Strykowa do Warszawy na A dwa czy Pyrzowic do Strykowa na A jeden, a odłożenie na później budowy miejsc obsługi podróżnych, czy systemu łączności alarmowej, systemu zarządzania ruchem, czy wygrodzenia pasa autostrady byłoby teoretycznie możliwe. Wymagałoby to jednak uzyskania szeregu zgód na zmianę warunków technicznych. Czy wobec tego jest możliwe, żeby ktoś wpadł na pomysł, aby przed Euro dwa tysiące dwanaście nie budować węzłów autostradowych z łącznicami i obiektami inżynierskimi? Zapewne dałoby to oczekiwaną oszczędność czasu, co jednak by powstało. Byłaby to autostrada w nowym polskim standardzie C D, Cezary Donald, slalom autostradowy, rura, tunel mocnych wrażeń, bez węzłów autostradowych, bez możliwości wjechania do jej początku i wyjechania jej końcem. Prawdziwy autostradowy Matrix. Bądźmy więc konstruktywni i idźmy dalej. Rozpatrzmy możliwość skrócenia czasu budowy poprzez zmniejszenie zakresu robót ziemnych zależnych od tak zwanej niwelety. Teoretycznie można by tu coś pokombinować, ale to nie będzie takie łatwe, bo firmy budujące autostradę w systemie popieranym przez obecny rząd, najgorszym z możliwych, czyli projektuj i buduj, zadbały już z pewnością o korzystną niweletę i zminimalizowanie robót ziemnych. Z kolei żonglowanie grubością konstrukcji nawierzchni byłoby bardzo niebezpieczne. Ewentualnie możliwe jest podjęcie decyzji o wykonaniu przed Euro dwa tysiące dwanaście tylko jednej nawierzchni asfaltowej. Miałoby to pewien, choć niewystarczający wpływ na skrócenie czasu realizacji. Poza tym możliwość powstania dużych strat spowodowanych koniecznością odtworzenia jej warstwy i wykonania na nowo oznakowania poziomego czyni tę opcję mało realną. A co z szerokością autostrady? I tu tkwią potencjalnie największe możliwości. I nie tylko idzie o możliwość zawężenia poszczególnych pasów ruchu czy pasów awaryjnych. Zmiana taka, choć możliwa teoretycznie, wymagałaby uzyskania zgód na odstępstwa od warunków technicznych i nie dawałaby wystarczających oszczędności czasu. Natomiast wykonanie tylko połowy szerokości autostrady, czyli jednej jezdni drogi głównej ze wszystkimi węzłami jako pierwszego etapu byłoby teoretycznie możliwe i w nim tkwią najbardziej interesujące możliwości skrócenia czasu budowy. Rzecz jasna, autostrada z jedną jezdnią nie jest już autostradą, za to buduje się o wiele krócej i taniej. I to jest chyba kluczowy pomysł Platformy i rządu na przejezdną w cudzysłowie autostradę Klasy C D Cezary Donald. Przy odpowiednim wsparciu medialnym można to przecież będzie sprzedać polskim fanom futbolu jako prawdziwy sukces. Ale może wszystkie te podejrzenia są niesprawiedliwe i głęboko krzywdzące. Zamiast gubić się w domysłach, zadajmy premierowi Donaldowi i panu ministrowi Grabarczykowi raz jeszcze publicznie pytanie, czy na pewno wiedzą i jak konkretnie ma wyglądać, w cudzysłowie, przejezdna autostrada.